Niewątpliwie posiadanie własnego domu lub mieszkania jest namiastką dobrobytu. Taki dobrobyt chciano zapewnić Amerykanom u progu XXI wieku, ułatwiając zaciąganie kredytów osobom, które nie miały żadnego zabezpieczenia. Tak narodził się rynek aktywów finansowych opartych na kredytach subprime. Ceny nieruchomości rosły, rosły też premie na kontach menedżerów największych banków inwestycyjnych.
Powiedziałem kiedyś, że chciwość jest dobra. Widzę, że stała się też legalna.
Skomplikowany świat wielkiej finansjery, gra ryzykiem, spekulacje i nieuczciwe bogacenie się to tematy filmów opowiadających o źródłach amerykańskiego kryzysu. Rzeczywiście światło dzienne ujrzały wówczas transakcje i nieetyczne zachowania banków, które w swej inwestycyjnej grze oderwały się od rzeczywistości. Oszukiwały na masową skalę, sprzedając inwestorom nic nie warte aktywa. Symbolem amerykańskiego krachu stał się Lehman Brothers, czwarty co do wielkości bank inwestycyjny, który zbankrutował i dzięki temu światło dzienne ujrzały nieuczciwe operacje finansowe.
Kryzys, który w 2007 roku wybuchł w Stanach Zjednoczonych, w ciągu kilku lat rozlał się na cały niemal świat. W naszym programie spróbujemy zastanowić się nad przyczynami tego kryzysu. Wskażemy na błędy, które zostały popełnione i zastanowimy się, czy kryzys ekonomiczny nie odsłania czasem o wiele poważniejszego kryzysu w sferze wartości etycznych.
Okiem eksperta.
Trudno powiedzieć, które z naruszeń zasad etycznych przez szefostwo Lehman Brothers było najgorsze, bo jedno było gorsze od drugiego. Ale generalnie no, to jest historia na temat rzeczywiście kogoś, kto miał służyć pomocą, bo tego tak formułuje rolę bankierów inwestycyjnych etyka zawodowa. Bankier inwestycyjny to jest przede wszystkim ktoś, kto ma służyć porozumieniu się dwóch stron. W pewnym momencie stała się rzecz w Stanach dość straszna, bo banki inwestycyjne się same poczuły graczem zamiast tego. Znaczy poczuły, że ich zadaniem jest wcisnąć inwestorowi mało dla niego korzystny produkt, ryzykowny produkt i że ich zysk polega na tym, żeby ten inwestor jak najdrożej kupił. W sumie jeśli nic nie na tym nie zarobi, to nie jest to zmartwienie banku inwestycyjnego. Szczyty to były wtedy, jak się okazało, że niektórzy z prezesów banków inwestycyjnych pozakładali sami swoje własne fundusze i wtedy, kiedy klientom sprzedawali instrumenty finansowe, które miały szansę przynieść zyski w momencie, jeśli na rynku będzie boom, to sami inwestowali swoje pieniądze w działalność odwrotną. No to jest już Moralnie nie do dopuszczenia, no bo jeśli namawiam do czegoś klienta, a sam zaczynam grać i to w sposób odmienny niż to, co klientowi sugeruję, no to znaczy, że uważam klienta za jelenia do naciągnięcia, czyli jestem po prostu oszustem.
Od około 30 lat powstała sytuacja, której w zasadzie, tak twierdzą filozofowie i ekonomiści, którzy zajmują się historią, nigdy w historii świata nie było. Mianowicie można było stać się bogatym człowiekiem, nie inwestując własnych pieniędzy. Niewątpliwie jest element, który znacznie zwiększa presję na działanie wszelkimi dostępnymi środkami. A jeżeli działa się wszelkimi dostępnymi środkami, to niezwykle łatwo przekracza się tą cienką granicę między etycznym i nieetycznym. Jaki to jest element prosty? Natychmiastowe wynagrodzenie. Jeżeli przez rok pracy na jakimś stanowisku zarządcy funduszu inwestycyjnego, dobrego maklera, CEO, czyli szefa jakiejś firmy, można zrobić tyle w premiach, że starczy to na resztę życia, no to pokusa jest potężna i mało kto potrafi się oprzeć tej pokusie. Najwyżej goli się nie patrząc w lustro.
Panowie, Lehman Brothers chyba do końca pozostanie przynajmniej dla współczesnego pokolenia symbolem wielkiego kryzysu finansowego i krachu. Pytanie, czy złamano tam bardziej zasady zdrowej gospodarki rynkowej, finansów, czy w większym stopniu zasady etyczne?
No, wydaje mi się, jedno z drugie idzie z parą. Ten kryzys, który miał miejsce i w pewnym sensie trwa, tak naprawdę to jest trochę tak jak z katastrofą lotniczą. Jest cała seria wydarzeń, które do tego prowadzą i element zachowania nieetycznego banku jest jednym z tych elementów, którzy tą całość tworzą. Jeżeli ktoś gra w drugą stronę niż instrumenty, które ludziom sprzedaje na rynku, no musi mieć świadomość, że to nie jest gra w długim okresie. Pewnego dnia to się będzie musiało skończyć. I ciekaw jestem, jak oni myśleli ci ludzie wtedy, ale to etyka mówi, że nie rób tego, co się robić nie powinno, tak upraszczając, prawda? I nie wiem, czy to przyjemnie jest tak przejść do historii, nawet z tą wielką gotówką na koncie.
Proszę ojca.
Ja tak sięgnę trochę do prehistorii, ale jednak w XVIII wieku, kiedy się tworzył ta nowoczesna gospodarka wolnorynkowa, ona się tworzyła w bardzo silnej kulturze chrześcijańskiej i ją opisywano trochę wtedy wzorem był Newton, że to są siły bezosobowe, które same się regulują, no ale kontekst kulturowy właśnie etyczny był bardzo silny. On parował. W 80. latach no to uczono znaczy ludzi i nie tylko to z tego słynnego filmu Greed is good, prawda, chciwość jest okej, jest fajna, prawda, że właśnie to etyka to są jakieś anachronizmy, które blokują, rozwijają, a ty jak jesteś chciwy, to się rozwijasz i inni się rozwijają, wszystko jest dobrze, prawda? I na tym właśnie Lehman Brothers, potem pamiętam sprayem napisane zdjęcia, jakie słynne, Greed took them down, skacowała ich chciwość. Właśnie, czy to się nie da bezkarnie,
No, chciwość nie popłaca, tak?
to nie tylko, no właśnie, no dokładnie, to tak naprawdę etyka pays, właśnie, etyka się opłaca. To do tego dochodzimy dzisiaj powoli, no właśnie też przez takie Obrzydliwe sytuacje, bo one są jednak kosztem tysięcy, setek tysięcy ludzi, prawda?
Pytanie jest takie, czy to tylko w życiu, przepraszam, o pieniądze chodzi.
Nie, tylko greed is good, to jest...
No i to jest zagadnienie etyczne. To jest takie słynne też zdjęcie, to właściwie taki mem internetowy, kiedy na drzwiach prowadzących do banku Lehman Brothers jest tabliczka z informacją close, zamknięte, a przed bankiem stoją czerwone Ferrari gotowe właśnie do odwiezienia <laughs> kadry menedżerskiej. To, co się stało w Ameryce, wydawało się, że będzie miało tylko właśnie jakieś takie znaczenie na rynku amerykańskim. Tymczasem okazuje się, o czym powiedzą za chwilę nasi eksperci, że ten kryzys od upadku Lehman Brothers rozlał się po całym świecie, dosłownie dosięgając prawie każdego.
Okiem eksperta.
W Europie mieliśmy do czynienia z jednej strony z zakupem od olbrzymiego pakietu instrumentów subprime i rozmaitych pochodnych tych instrumentów, z drugiej strony z bardzo istotnym rozdmuchaniem działalności bankowej w stosunku do kapitałów własnych. To właśnie w Europie były banki, których kapitały własne stanowiły 1/60, a czasami nawet i mniej niż 1/60 ich całkowitej sumy bilansowej, czyli tak naprawdę mniej niż 2%.
Stany Zjednoczone są cały czas liderem w gospodarce, są tym miejscem, na które się patrzy, wszyscy się starają wzorować. Europejskie banki, które nie miały problemu mieć nadwyżek pieniędzy, które za wszelką cenę starały się ulokować, zaczęły patrzeć na banki amerykańskie i nauczyły się jednego. No, banki amerykańskie są odważne. Banki europejskie nigdy nie dawały kredytu hipotecznego osobom pozbawionym dochodów. Amerykanie dają, wspaniale na tym zarabiają, wchodzą w coraz bardziej ryzykowne operacje i coraz więcej mają zysków. Więc europejskie banki stwierdziły, no po prostu my jesteśmy tacy, tacy konserwatywni, my musimy się nauczyć od Amerykanów. Za wszelką cenę naśladujmy ich operacje. Jak oni zamiast dawać dobrze zabezpieczone kredyty, grają na giełdach, grają na instrumentach terminowych, wypuszczają instrumenty pochodne, to my też musimy to robić, dlatego że na tym polega nowoczesność, na tym polega nowoczesny biznes. I pierwszy etap problemów Europy polegał na tym, że banki zaczęły na siłę naśladować te wszystkie najgorsze praktyki banków amerykańskich. No, do tego doszedł fakt, że w Europie, w odróżnieniu nieco od Stanów Zjednoczonych, znalazły się kraje również, które korzystając z tej łatwości kapitału, zadłużyły się w sposób katastrofalny.
Czy rzeczywiście jest tak, że Ameryka była początkiem wszelkiego zła, które dotknęło rynek europejski, światowy rynek finansowy?
To jest oczywiście zbyt duże uproszczenie. Faktem jest, że te banki amerykańskie może być były pierwszymi, ale tak naprawdę już dzisiaj trudno mieć rozróżnienie pomiędzy amerykańskimi, europejskimi, angielskimi. Świat jest bardzo globalny, a potem okazało się w kryzysie, że wiele banków europejskich tak naprawdę bardzo poszalało i bardzo agresywnie również grało na tym rynku. Różnica między tym kryzysem a innymi była taka, że to się w ciągu tam sekund przelewało na inne kraje, dlatego że to jest jeden globalny świat finansów, ale Ja bym nie oskarżył za bardzo Amerykanów, po prostu w wielu krajach popełniono te same błędy, a ten boom trwał dobrych kilka lat. I to jest zawsze problem, że po jakimś czasie zaczynamy wierzyć, że wszystko możemy, że wszystko umiemy. Ci, którzy zarabiali przez rok, drugi, trzeci na hossie, uwierzyli, że są, że tak powiem, tymi, którzy tą hossę trzymają, stali się takimi bożkami rynku finansowego. I to naprawdę tak jest. Jeżeli człowiek za czwartym razem dostaje wielki bonus, wygrywa, jest doskonały w tych agresywnych zachowaniach, część z nich jest nieetycznych, można powiedzieć, ale on widzi, to działa.
Ojciec miał kontakt, czy ma kontakt ze środowiskami tak zwanych ordoliberałów amerykańskich, konserwatystów. Czy tam nie było jakiejś refleksji, że to jest trochę jazda ulicą jednokierunkową, na końcu której stoi mur?
No, cały czas, bo to co mówi pan Petru, znaczy ekonomia ma pewne fundamenty, które nie są tak manipulowalne i nawet to, że dzisiaj mamy szybsze procesory i tak dalej, to nie zmienia pewnych podstawowych reguł, prawda? I tak naprawdę popatrzy na pewien ten wielki kryzys 20-30 lat ubiegłego stulecia i ten, no to on ma podobną strukturę i zachowanie wtedy Benjamina Stronga, Alana Greenspana są analogiczne, obniżanie stopy, zachęcanie do kredytów. Takie właśnie tam wtedy ktoś napisał, że sprzedawano nie tylko przyszłość, ale życie przyszłe, prawda? To, no, to ta sama taka nagle gorączka złota, że się z niczego coś uzyska. To właśnie był ten sam mechanizm. Już kupujemy, że tam kiedyś się zapłaci, jakoś się zapłaci, na razie złapmy, kupmy nowy samochód, nowy dom czy coś takiego. No i to takie wydmuszki, no potem właśnie bezlitośnie, najczęściej w najsłabszych najbardziej uderzają. Właśnie mówiliśmy o tych dyrektorach z Ferrari, w nich najmniej, w bogatych ludzi, a niektórzy zainwestowali sporo z tych swoich drobnych oszczędności i nagle zostają bez grosza przy duszy i dlatego to jest straszne.
Ale teraz jest pytanie, gdzie, w którym momencie i w którym miejscu powinna być postawiona bariera i czy tylko wystarczy, a powiedzmy w cudzysłowie, kazanie, tak, skierowane do tych, którzy za to odpowiadają.
No nie no, w etykę trzeba wierzyć, to nie jest taki dolepek luksusowy, że to tylko chodzi o spoglądanie w lustro, prawda, i że widzę jednak uczciwego człowieka albo twarz krwiopijcy czy cwaniaka, prawda?
To co do zasady, jak się nad tym zastanowimy, to te prawa są zawsze takie same, to znaczy lepiej jeść wolniej, lepiej jeść małą łyżeczką niż wielką chochlą, prawda, bo nie ma możliwości szybkiego zarabiania bez wysiłku, bez podjęcia ryzyka i tak dalej. Jak chcemy bardzo dużo zarabiać, to większe ryzyko ponosimy i większe ryzyko jest też popełnienia, że tak powiem, błędu czy porażki. To się nic nie zmieniło.
Warren Buffett, guru inwestorów giełdowych, twierdził, że dopiero kiedy jest odpływ albo jak ludzie wychodzą z morza, to widać, kto nie założył stroju kąpielowego, więc to też jest jakaś przestroga dla wszystkich tych, którzy uważają, że zawsze się uda. Proszę Państwa, zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków i odwiedzenia naszej strony www.religia.tv, na której znajdą Państwo pełny zestaw materiałów prezentowanych w naszym cyklu.